W tym filmie chciałabym się z Wami podzielić moim sprawdzonym przepisem na absolutnie przepyszne, hitowe cake popsy na bazie ciasta marchewkowego i serka Philadelphia. Są przepyszne, aromatyczne i nie tylko dobrze smakują w czasie jesienno-zimowym. Zapraszam! Masło z miodem rozpuszczamy i studzimy. Następnie całe jajka z cukrami ubijamy przez kilka minut na puszystą masę. Mąkę, cynamon, sodę oraz proszek do pieczenia mieszamy w osobnej miseczce. Marchewkę mieszamy wraz z otartą skórką z pomarańczy. Zmniejszamy obroty robota, powoli dodajemy marchewkę z pomarańczą, sok z pomarańczy i rozpuszczone masło z miodem. Dodajemy suche składniki i całość mieszamy. Na koniec dodajemy jeszcze mleko i posiekane orzechy. Całość miksujemy tylko do momentu, aż nasze składniki się połączą. Ciasto przelewamy do rantu zabezpieczonego na spodzie papierem do pieczenia i pieczemy przez około czterdzieści do pięćdziesięciu minut w stu sześćdziesięciu stopniach góra-dół na dolnym poziomie piekarnika do tak zwanego suchego patyka. Studzimy na kratce i następnie porcję wystudzonego ciasta wkładamy sobie do malaksera i drobno mielimy. Ciasto przysypujemy do większej miseczki, w międzyczasie białą czekoladę rozpuszczamy. Do miski ze zmielonym ciastem dodajemy rozpuszczoną białą czekoladę i kremowy serek śmietankowy. Całość zagniatamy na lekko klejące się i zwarte ciasto, tak żebyśmy później łatwo mogli formować cake popsy, żeby nam się nie rozpadały.
Za pomocą wagi ciasto dzielimy sobie na kawałki o wadze od dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu gramów. Nie polecam robić większych, ponieważ wtedy wyjdą nam dosyć duże kule jeszcze po oblaniu czekoladą, a takie mamy wielkości, które są akurat na raz do zjedzenia. Z każdego kawałka formujemy sobie kulę i układamy ją na desce wyłożonej papierem do pieczenia. Rozpuściłam sobie jeszcze około dwudziestu gramów białej czekolady i następnie każdy patyczek właśnie w niej maczam. Następnie wbijam w moje cake popsy i całość ląduje w zamrażarce na przynajmniej pół godziny. Natomiast możecie je sobie przygotować dużo, dużo wcześniej, zamrozić, później przełożyć do pojemniczka i dzień przed imprezą oblewać czekoladą. Następnie czekoladę rozpuszczam z masłem kakaowym w kąpieli wodnej. Wyciągam moje zmrożone cake popsy i każdego po kolei maczam w czekoladzie. Pozwalam, aby nadmiar spłynął z powrotem do rondelka, a gdy polewa jest jeszcze klejąca, dokładam dekorację. Tutaj akurat posiadałam wydruk cukrowy podklejony na masie cukrowej i od razu bezpośrednio do czekolady przyklejałam. Dzięki temu wszystko dobrze się ze sobą trzymało. I w ten oto sposób nasze cake popsy marchewkowe z dekoracją z wydruku cukrowego są już gotowe. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba, a cake popsy Wam zasmakują. Ja osobiście uważam, że jest to jeden z najlepszych smaków, jakie udało mi się stworzyć. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję, życzę wszystkiego smacznego i do zobaczenia w kolejnych filmach. Nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę i subskrypcji kanału.